Demokracja, kochana, animacja jeszcze zwykła.
Podróbka.
Zwykła.
Podróbka.
O, podróbka, to jest fajne.
Animacja.
Podróbka.
Podróbka jest kozak.
Okej, czas rysować.
Co ja mam rysować już?
Tak.
O kurde, dobra, to już rysuję.
Przestańcie puszczać te dźwięki, proszę.
Amogus. Cicho bardzo, Nie mogę.
Jest. Coś jeszcze mogę fajnego narysować? Pokażcie coś fajnego. O. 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 Purple Guy.
Dzwoni telefon, odbiorę.
Dzwoni papuga do Jakuba. Kto pamięta?
Do Jakuba mówi, że trzeci sezon Katynt ma robić.
Coś pięknego.
Ale było takie hasło na poprzednim Gartiku chyba.
Nie graj w Katynta, nie graj w Gartika, tylko rób trzeci sezon Katynta.
No właśnie, wszyscy to. Ej, jeszcze na pytanie po tej rundzie jeszcze jeden raz Gartic, czy nie?
Tak, po tej rundzie jeszcze jedna, po tej rundzie jeszcze jedna.
Ej, kiedy trwają 3 dni? Bo nie pamiętam.
Ja lekko zmienię ten rysunek, bo nie toleruję napisów.
Spoko.
Przynajmniej aż tak bardzo.
Szanujemy twoją decyzję. Jakabie.
O, Limon!
O, Limon.
Degrad.
Dengrod.
Kto jest blondynem na Katyncie?
Kto jest kim? Jeszcze raz, kto jest kim?
Blondyna na Katyncie.
Kim? Blondynem?
Blondyn! Kolor włosów.
Ja jestem też.
Ksimi, pamiętasz blond jajko Kinder?
No, mega Kinder.
Ja też wiem o jaką... Ja chyba wiem o jaką
Ej, Ksimi, chcesz dołączyć na tego? Na Katynta?
Czy możesz, Limon, się tym teraz nie zajmować?
Rób tego Katynta!
Wiesz, niektórzy nagrywają aktualnie daily i robią aktualnie odcinek świąteczny. Nie chcą grać o Katyncie, gdy gramy w Gartic Phone'a.
Ale to będzie kilka tematów o
Za chwilkę, okej? Okay? Skończymy i pogadamy.
Wiesz, że to będzie kilka tematów o Katyncie na Gartic Phonie.
Ale to chodzi o to, że nie grać w Minecraft.
No to ja mam w tle odpalonego.
Limon, nie graj na hołpach, tylko rób Katynta.
Wytłumaczyłem sprawę Warnów.
Znaczy...
Co?
Co to za głupoty? Jezu, jak tak można?
Nie wiem. Ja poszedłem żabę. To nie będzie miał dzisiaj problemu, że to idziesz tam załatwiać.
Ja sobie żartuję.
No, no. A
Ale speedrun rysowania.
A to wytniesz to Ksimi.
Bo może.
No, są równi, równi.
Bo
Okej. Okej, o generalnie jakiś debilski ten rysunek.
O, już zapomniałem, co było na oryginale.
Ja
Narysuj cokolwiek.
mi z klikiem kliknąłem i po prostu narysowałem coś, co mi przyszło do głowy.
Narysuj cokolwiek.
Futrzak najgorsze jest to, że ja nie mi z klikiem. Ja po prostu tak, byłem pewny siebie i
Aha, o.
Ego to.
Ksymi, mam pytanie, czy widziałeś, że Glut ci ukradł shorta?
Co? Kiedy? Co? A, tam, no, ale powiedziałem, przyznałem się.
Co? Ale nie, co?
Pomysł. Ale on tam mówił.
Przyznałem się do tego.
<laughs> Cześć, Hantik.
Cześć, Antik.
Totalnie zapomniałem, co to było.
Siema, Hanti.
Robiłem nagrywkę z Gartic Phone świąteczną.
Tam.
Pełny.
Przyszedłem sobie robić na was content. Przeszkadza?
Nie.
Nie. Skąd?
Nie, skąd?
A, kij z tym, że byłem pół nieaktywny.
Ksymi znowu się dusi! Mamy to, odzyskaliśmy go!
A ja wygrajcie w kontekście tego był taki coś, był taki FNAF właśnie, gdzie był ten pijany ten.
Ksimi się dusi, Grzesiu, Floryda.
Proszę nie.
Boże. Au.
Na hutę! Nie
Werwix nic nie narysował.
O, no, to się nazywa profesjonalizm.
Nie wiem,
I jego tak skręciło, jakby
No nie!
Ja myślałem, że to jest czołg, ja myślałem, że to jest czołg, ludzie.
był po towarze.
Ja myślałem, że to jest czołg.
O nie.
Kręciło go jak po towarze.
O, Pershing ukradli.
To jest czołg ewidentnie, no.
Tak się nie robi.
To przeszło po
Tam,
Roztopił się.
Purple Guy'a, przeszło w
To jest?
ten statek,
Purple
tą łódź taką podwodną.
Kurwa się roztopił.
Never gonna get you up.
Gastry. Nie będziesz prawo.
Prawa autorskie, prawa autorskie, prawa autorskie.
Karnolda zrobię.
Ale ty wiesz, że Rick
Rickroll.
Tak, nie ma praw autorskich.
Ricka ma.
Prawo autorskie, prawo autorskie, prawo autorskie.
A, o, dwie osoby wyszły.
Roll. Rickroll.
Perdzi wyszedł i Tnagik wyszedł, ale skromny Bart czeka w grze.
Skromny Bart.
Ale skromny jest ten Bart.
Skromny Bart.
To jakby to but zrobić.
To się tak nazywa.
Idziemy na podróbkę i potem gramy w Minecraft, tak?
Potem będzie jeszcze jeden Gartic i potem ja idę montować. Nie wiem, akurat.
Ale mieliśmy Manhunta grać.
Jezu.
Właśnie mama do mnie przyszła do pokoju i poprosiła, żebym mi ogórki otworzył.
Przepraszam, nie wiedziałem, co im teraz zrobić.
Czego? Jakub, bujne włosy.
A co, po Gartiku Among Us?
Ej, to sobie
Może.
A co Jakub?
Jaku.
Jakub.
Ej, Hunting, bierz udział w 1 10?
Jakub, ja dalej czekam na twoją nutę na kanale, na twoją muzykę.
Właśnie, no tak.
Ja dalej czekam.
Przerwało cię, Glut, powtórz.
Niech ktoś zrobi. Ej,
Ja dalej czekam na nutę na twoją.
Oglądałeś film o przyszłości?
ej, Jakub, Jakub, weź zrób ze
No.
A nie na
swoich
Nie mówiłeś, nic nie mówiłem.
200 subów, na 200.
Jakub,
A właśnie kiedy robili?
Mówiłem.
Chłopie, kiedy pokój robili?
Swoich filmów, wzdychania i zrób z tego remix i zrób z tego piosenkę z twojego
Kiedy pokój robili?
1 stycznia pojawi się specjal, jeżeli mi się uda.
O, piosenka!
Nie.
Du, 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 du,
O nie!
du, du.
Ja wiem, do czego to przeszło.
O Jezus.
O nie. <laughs> Czy mi znowu zdycha?
Diabeł teraz czy jak?
Co się stało? To był glut, a to przeszło w diabła. Jakiegoś Grincha.
Co?
Oblicze.
Czerwonego Grincha.
Tak?
Ej, ja tam chciałem, że tam jest sobie ocenzurowane słowo i nauczyłem specjalne rzecz kropki.
Słuchajcie, Red Grinch, aż sobie zobaczę, takie coś istnieje i funkcjonuje w...
Jezu.
Uniwersum.
Nie ma czerwonego Grincha, takie coś nie istnieje.
Bo ten jest inny, on jest nowy.
Ale jest inny niż wszyscy.
My go wynaleźliśmy.
O, no to właśnie.
Nowy Grinch.
Ok.
Aha.
Kreatywnie.
Kreatywnie, Limon. Zawiodłem się na tobie. O, brawo.
O nie. To jest Spider-Moon. I Green Goblin.
Ja tego nie pamiętam, ja nie pamiętam, że takie coś przerysowywał.
Ja też pamiętam, że nie przerysowałem.
A, to dużo. No.
Dużo wyjaśnię.
A, no tak.
Wow.
Teraz jeszcze Perdi.
Jestem już.
O,
Co?
Ale nogi ma rozkraczone, tak szczerze.
Ja myślę, to jest latający dywan.
Wow.
Siema.
Pięknie.
Ma.
Okej.
O rękę mu urwał i na głowę.
Dobra, teraz Tochu.
Też nie wiem.
Grandcraft. O, Grandcraft, ja też tam miałem być.
O nie.
Pamiętam.
Ja się to
Grandcraft był fajny.
Jezu.
Fajny, szczerze, ja wam
Grand się pali.
Proszę.
Grand się pali.
Brawo, brawo, bardzo.
Grandcraft.
Niech płonie. Niech płonie.
Nie.
Ja mi kliknąłem narysuj, a nie wiedziałem, co tam jest, więc narysowałem po prostu Spidermana.
Dobra, dobra. Ej, jeszcze 2 miesiące temu jak nagrywaliśmy, 3 miesiące temu jak nagrywaliśmy Gartic Phone'a, to było nie wiesz o co chodzi, chodzi o Susa. To tutaj nie wiesz o co chodzi, chodzi o Spidermana.
No właśnie.
A właśnie ile osób was było już na tym bez domu?
<laughs> Bez domu.
Ja jeszcze nie byłem, ja
Bez domu.
Cicho. Ja po świętach dopiero będę.
O Jezu, idealna stawka do filmu. Jestem Spider-Man.
Spiderman bez domu.
Dzięki, mam idealną stawkę.
Futrzak narysował... Nie, inaczej.
Wuja, ale piękne koło.
Futrzak narysował ten gość, którego mówi, że
Ej, to ze Spidermana przyszło w okrąg, potem w koło, a potem w owal.
Co to? Nie.
I X.
A wiecie, że Ksymi nie jest emo? Ja wiem, jak wygląda Ksymi. Ksymi nie jest emo.
Meniox jest, Meniox jest.
Wiecie, że
Ale to wiesz, to jest informacja, to jest takie big brain.
Jakiem nie jest.
O!
To no life po prostu.
Jakub, dlaczego masz taką prostą głowę?
O.
Nie wiem, ja nie mam długiej szyi.
<laughs> Ale masz kota.
Od tego zacznijmy.
O nie! Oj, toczu.
On ma jakiegoś druta w dłoni, czy?
Boże, przypomina mi się film Beczki, ten z bułgarskim Ninja.
Proszę.
Przypominam, że mamy nagrywki.
No to wytnie.
Tak tylko przypominam.
Magia montażu. Nikt nie laj...
Magia montażu.
Przeklinasz magię montażu. A właśnie ma ktoś z was tego? To jest w języku polskim. Dobra, już nieważne.
Magia montażu.
Wiem, co narysuję widzowie w następnej rundzie, ale to pewnie dla was będzie w następnym odcinku.
Wypikali, co nie?
Dawaj się gramy po tej grze.
El Primo.
Nie.
Nie, tylko nie Minecraft.
Tylko nie Minecraft.
Miała być jeszcze jedna runda tego.
Fortnite zagrajmy.
No,
Masz
to porobię wam kontentu trochę.
No, poddymiacz, Hunting poddymiacz przychodzi.
No, widzę, że
Czemu wygląda jakby jarał szluga?
Hunting poddymiacz.
Janosik,
Co się stało? Meniox jest umieśnionym blondynem.
Bardzo dobrze wiecie, że ja lubię
Meniox jest umieśnionym blondynem.
Janosik, dokładnie.
Czekaj.
Miałem mieć tryb Spidermana, ale nie zdążyłem.
Spidermoon.
Ja no.
Ej, wyślę to temu, Dominiaksowi.
<laughs> Wykrwawił się, o nie.
No prawie.
<laughs>
Nie wierzę.
Rozwstydził się chłopczyk.
O nie.
Dobra.
Co zrobi pan?
Ostatnia runda.
Nie piękny słów.
Ostatnia runda podróbki.
Ludzie, ja was wszystkich.